Siemanko, z tej strony Gundar oraz Blade. Zapraszam was na kolejny, to już czwarty odcinek serii Pojedynek. Stworzyliśmy następną dziwną arenę, na której oczywiście jak zawsze będziemy się bić do śmierci. No i chcieliśmy tam, wam zaraz ją przedstawić, ale na początek, jak widzicie w tle Blade nie skacz, stara arena. Jak dobrze pamiętam z odcinku trzeciego. No i zobacz, nie, drugiego, przepraszam. No i zobaczymy. Jakby co, jak będziemy kończyć serię, oczywiście cała mapka będzie do pobrania z naszymi mm, arenami.
Arenami? No.
Tak, dzięki, bo zabrakło tego słowa. No i dobra, zaczynamy. Czekaj, zmienię sobie kamerkę. Tak, idziemy do... Aha, dobra. Ej, no dupa, ale mi się tnie troszkę, sorry. O, dobra. Mm, chodź.
A po mnie mucha chodzi.
Ej, to jest...
Koksu.
Ej, odwrotne, tam jest twój pokój, to jest mój pokój.
Jak to?
No bo ja miałem jedzonko, a ty nie.
Ja też miałem jedzonko, wsadziłem sobie.
A, to jest mój pokój, dobra. No to...
Ja już spadłem na dół.
Jak... Oj, jakby co, to moja babcia krzyczy, woła brata, więc... Ła, moje oczy. Widzicie, jaki fajny zjazd. Dobra, tu jest oczywiście... Mm, nasz taki mały magazynek, tam jest wyjście. O, w ogóle arena, która teraz tu się znajduje, jest umieszczona w takiej wielkiej jaskini. No, trochę były pracy przy, przy niej. Oczywiście T N T pomagało <laughs> bardzo. No i dobra, zaczynamy. Na arenie będziemy się bić na łopaty. Znaczy, nie bić na łopaty, zobaczycie. Bla- I tu mamy guziczki, na których zaczynamy. Blade na trzy, cztery naciskamy guziczek. trzy, cztery.
Spoko, odliczaj.
Fuck. A.
Spliff!
Gdzieś... A, wygram, wygram.
Nie.
Wygram, wygram. Fuck bitch.
Gramy normalnie do trzech rund, no nie?
No nie? No fuck, nie mogę po to kopać.
Nie! Kurde.
Na, na, na.
Ale fail, no nie.
I wygrałem. Dobra, teraz trzeba odnowić.
Ała, lak, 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 lak.
No, oczywiście za cięcia przepraszam, ale to żeby ułatwić wam oglądanie, żeby było szybciej. Więc za chwilę wracam do was.
Ale co?
Siemanko, wracamy już z powrotem. Musieliśmy odnowić arenę. No wiecie, no trochę śniegu trzeba było oddać. Sobie wezmę jedzonko.
Zanim skoczę w... na śmierć, jest jeden zero dla mnie. Zapamiętaj to. Wach, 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 wach.
Spoko.
Teraz weźmiemy z tej skrzynki. Łopata. Chodź. Wstawaj. No ile mam czekać? Dawaj, dawaj. Masz rację, jeden zero. Na trzy. Raz. Dwa. Trzy. Ej.
Gdzie ty?
Nie wiem, nie rzuciło mnie. Gdzie się indziej to cofnąłem. Aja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 j. I tak giniesz, więc nie wiem, co ty robisz.
Nie. Uwierz. Wygram czwarty odcinek.
Nie wygrasz, ja ci mówię, że nie wygrasz, to nie wygrasz.
Ej.
Ej, sorry, ej, nie bij mnie. Nie bij mnie! Nie wygrasz.
A zakończę. Ej, lol. Wielka przepaść. Lol. Lol, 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 lol.
Ej, czemu mnie bijesz?
Ty mnie też. Poza tym mówię, żebyśmy wyłączyli P V P.
Oj, dobra, zostaw.
Z P V P jest śmieszniej.
Ej, czyżbym wygrał? Bo znikłeś. A, taki lag.
Nie. Ty się tam nie okopuj.
Aaaa! Fuck. I tak przegrasz.
No co ty?
Nie! Nie! Nie!
Tak.
Bo jeden. To się nazywa skandal.
Dobra. No i zrób cięcie.
I znowu cięcie, wracamy po, po krótkiej przerwie. Wracamy z powrotem po krótkiej przerwie. Jest jeden jeden, tak jak napisał Blade. I zobaczymy. Mamy jeszcze do trzech rund, więc lecimy na dół. Lecim, lecim. O, aż mnie oczy bolą od tego spadania.
No, mnie też. Tylko ja glowstone'a jest gorzej chyba, wiesz?
Dobra, dawaj, chodź.
Zresztą, czekaj, wezmę sobie łopatę zapasową.
Ja już czekam.
I dobra.
Trzy, cztery. Ej.
Jejku, znowu ci nie wywaliło.
No, teraz giniesz.
Nie.
Nie dam ci teraz.
Sprint mi się nie włącza. Proto w dziurę. Jestem genialny.
Tak, dwa jeden.
Dobra, cięcie.
No i z powrotem cięcie. Od razu mówię, że chcielibyśmy was przeprosić za te cięcie, ale no... To ch chcemy wam strasznie ułatwić, żebyście tak nie musieli długo czekać, aż odbudujemy, włączymy game mode i tak dalej itd, więc wracamy po krótkiej z powrotem przerwie. Już wróciliśmy z powrotem, przepraszamy, ale to już chyba była ostatnia przerwa, która udało nam się zrobić, bo prawdopodobnie teraz znowu wygram, więc chodź zobaczymy.
Hm. Nie pozwolę ci.
Skakuj do dziury.
Jest dwa jeden dla Gundara.
No właśnie, więc co ty mówisz? I tak wygram, i tak, więc nawet chłopcze, Nie masz ze mną żadnych, żadnych szans.
A.
Dawaj, chodź. Czekam już.
Dobra, bo on taki pewny. Dalej.
Ej, znowu zaczął mi lagować. Trzy, cztery. O, teraz nie tepnęło. Na, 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 na. Słoneczko już wysoko. Ej, no, ale od razu mówię, przepraszam za lagi, choć nie wiem czemu zaczęły się pojawiać. Tak nagle same z siebie. Wcześniej ich oczywiście nie było, <laughs> jak zauważyliście. Może były, ale minimalne. Ale nie takie jak teraz, no ludzie. To się grać teraz nie da. O, no widzicie jaki lag.
Gdzie
dwa dwa. No niestety, dobra. No niestety musimy was przeprosić. Znowu kolejna mała przerwa techniczna. Dobra, wracamy z powrotem po małej przerwie technicznej. O motherfucker, owca terrorystka.
Gdzie?
Owca terrorystka.
O kurde.
Wysadzi nam to, dobra. Jest dwa dwa, ostateczna. Mam nadzieję, że gra, która skończy się dla mnie.